Panowie, ja panu pomogę wygrabić.
Witam. Chciałem dzisiaj Państwu powiedzieć kilka słów na temat ćmy bukszpanowej. To, co mogliśmy na początku zauważyć, to gąsienica ćmy bukszpanowej, która znajdowała się na jednym z bukszpanów. Następnie widzieliśmy bukszpan, który tydzień wcześniej zaatakowała ćma bukszpanowa. Niestety przykry widok. Nie była ona zwalczana i bukszpan stracił dużo na swoim wyglądzie. Listki młode, zarówno jak i te starsze, zostały zjedzone. Pozostało jeszcze trochę liści. Bukszpan sobie poradzi, lecz zanim wróci do swojej pierwotnej formy, która była przed inwazją ćmy bukszpanowej, jako ogrodnicy wiemy, że będzie potrzebował dużo czasu. Zatem jak możemy zwalczyć ćmę bukszpanową? Przede wszystkim powinniśmy systematycznie oglądać nasze bukszpany, czy nie pojawiła się na nich gąsienica ćmy bukszpanowej, taką jaką widzieliśmy na początku filmu. Musimy uważać, ponieważ jest ona sprytna. Gdy zaczniemy dotykać naszego bukszpanu, oglądając go, będzie ona chować się w głąb rośliny. Dlatego trzeba dokładnie obejrzeć. Jeżeli chcemy również, możemy położyć na dole naszego bukszpanu matę i bukszpan potraktować mocniej grabiami. Wtedy powinna ona zlecieć na matę i możemy zobaczyć, czy nie występuje na niej gąsienica. Jeżeli ona się pojawiła, co możemy zrobić dalej? Pierwszym sposobem, jaki bym polecił, jest oprysk preparatem Lepinox Plus, ponieważ jest to naturalny preparat, który drażni układ pokarmowy naszej gąsienicy ćmy bukszpanowej. I ta gąsienica ćmy bukszpanowej do trzech dni umiera. Jak wykonać taki oprysk? Przede wszystkim musimy opryskać dokładnie każdą część naszego bukszpanu. Tak samo od góry, jak i do, od dołu. Należy również włożyć lance opryskiwacza do głębi naszego bukszpanu i również w środku, w głębi go dokładnie opryskać. Nie zapominajmy jednak, aby opryskać i dolne części naszych liści, ponieważ ona często tam również się chowa. Jeżeli jednak ten preparat nie zdziała dużych skutków, należy po kilku dniach powtórzyć oprysk tylko preparatem już chemicznym.
Jeżeli nie mamy wokół siebie zwierząt domowych, które przebiegają niedaleko bukszpanu i nie mieszkamy, powiedzmy, w takiej dużej roślinności, tylko niedaleko miasta, możemy wykonać oprysk preparatem już chemicznym. Jednak jeżeli martwimy się o swoje zwierzęta oraz dzikie zwierzęta, możemy powtórzyć oprysk preparatem Lepinox jeszcze raz, tylko zwiększając dawkę. Roślinie nic się wtedy nie stanie, możemy mieć, mieć pewność, że wszystko będzie dobrze. Jeżeli już mówimy o preparatach chemicznych, mamy do wyboru taki preparat popularny dosyć wśród ogrodników, czyli Mospilan. Oprócz Mospilanu mamy również do wyboru Karate. Pryskając nimi też możemy zwiększyć dawkę. Nic się nie stanie naszej roślinie. Ale teraz pewnie przyszło pytanie takie, co jaki czas powtórzyć ten zabieg? Najlepiej powtórzyć dwa trzy razy ten zabieg tymi preparatami, wybranym z nich, jeżeli chemiczny możemy na zmianę Mospilan i Karate, co około dwa trzy dni. Następnie, gdy zobaczymy, że gąsienicy ćmy bukszpanowej nie ma, nie możemy mieć pewności z tego względu, że w Polsce występują dwa, trzy, a nawet czasem cztery pokolenia ćmy bukszpanowej, dlatego cały czas, mimo że zwalczyliśmy, musimy oglądać nasze bukszpany. Teraz nasuwa się pytanie, czy nie mamy naturalnych wrogów gąsienicy ćmy bukszpanowej. Mamy. Może jednak nie tak chętnie zajmują się one ćmą bukszpanową, ale jednak mamy. Są to ptaki, dokładnie mazurki, sikorki czy wróble. Nie spotykamy takich u nas? Może tak się zdarzyć, dlatego warto założyć budki lęgowe, które zostaną zamieszkane przez właśnie te ptaki i później one nam się odwdzięczą zjadaniem gąsienicy ćmy bukszpanowej. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału i zapraszam do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę.